Siemanko i czołem. W tym materiale pokażę Ci, jak wykorzystać ChatGPT cztery do tworzenia produktów na Amazon K D P. W skrócie biznes graficzny, em, bardzo fajna tutaj praca. Tworzymy produkty tego właśnie typu, jak widzisz teraz na ekranie, za pomocą sztucznej inteligencji. Em, za, tak w zasadzie możesz wszystko wykonać już teraz w sztucznej inteligencji, ale dobrze, może pierw jeszcze przywitanie i przechodzimy do materiału. Dla osób nowych na kanale polecam odebrać darmowego e-booka na naszej stronie o tematach zarabiania. Polecam również rozważyć subskrypcję, a jak macie pytania, uderzajcie mailem lub na Instagramie. Więc tak, aby osiągnąć sukces na Amazonie K D P już nagrałem jakby inne materiały, jest ich bardzo dużo na moim kanale, także jeżeli nie wiesz, o co chodzi w tym biznesie, serdecznie Cię odsyłam do innych materiałów teraz. Niemniej jednak takie podstawowe informacje, aby stworzyć taki produkt, jak widzisz tutaj na ekranie, powiedzmy taki bestseller typu Unicorn Coloring Book, potrzebujemy po pierwsze okładki, po drugie całego wnętrza, to wszystko oczywiście możemy wykonać w sztucznej inteligencji i bardzo często jest nam też potrzebny, no w zasadzie zawsze, opis tutaj jakby naszego tutaj produktu, czyli przykładowo jest to kolorowanka tutaj dla dzieci, tak? Em, więc jak się do tego wszystkiego zabrać? Mamy w czacie G P T cztery, który umawiałem, omawiałem w innym materiale już tak bardzo podstawowo, e, serdecznie też do niego odsyłam. Mamy tutaj taką funkcję jak Coloring Book Hero. I możemy napisać do tego naszego Coloring Book Hero, że chcemy stworzyć, dajmy na to, kolorowankę o piratach, tak? No to stwórz mi okładkę do, e, kolorowanki o tematyce Pirates, Pirates Coloring Book o wymiarach osiem i pół na jedenaście. Zagrajmy w ten sposób na początek. Myślę, czy coś jeszcze na początek tu sprecyzować. Em, ma to być kierowane dla dzieci cztery osiem lat. cztery osiem lat. Em, może być w tle zawarty statek. O właśnie. Jak myślicie, poradzi sobie czy nie? Możecie napisać komentarz. O, działa. Creating image. My bierzemy łyczka kawy i zaraz zobaczymy, jak to się wszystko tutaj uda. Em, Pierwszy raz tak szczerze używam tego narzędzia, bo używałem go wcześniej jakby w innym tutaj, e, modelu, w sensie w tym podstawowym tutaj i radził sobie bardzo dobrze. A Coloring Book Hero w sumie teraz, publikując ten film, będzie jako pierwszy. Zobaczmy, jak sobie poradzi. Podejrzewam, że będzie, będzie to taka ogólna okładka, bo często lepsze wymiary są może potrzebne. E, no właśnie, tak nie za bardzo nas zrozumiał. Niemniej jednak, e, to bardziej by była taka strona wnętrza. E, chodzi mi o to, że możemy mu tutaj sprecyzować jakby polecenie, żeby to była, e, okładka podzielona na dwie części, przykładowo pierwsza strona i druga, tak żeby dało się to wgrać. Później będziemy musieli to przerobić na pewno jakoś na P D F a. Nie jestem pewien, czy on będzie tutaj potrafił coś takiego zrobić, ale tak pokrótce. Tworzysz sobie jakby okładkę, tworzysz sobie wnętrze i opis za pomocą, e, tego narzędzia. Zobaczmy, jak sobie poradzi ze stroną. Ewentualnie może poprosimy go jeszcze, zrobimy taki myk, że podziel Stwórz, stwórz kolejny podobny projekt, może nie podobny, inny projekt, który ma być kolorowy, a nie czarno-biały. Podziel projekt na dwie strony. Po lewej stronie ma być jakby ostatnia strona książki, a po prawej pierwsza strona wraz z tytułem Pirates Coloring Book. Strony możesz po środku oddzielić em, kreską pionową. Pierwszy raz też wpisuję tego typu komendę, ale właśnie e, aha, on może tworzyć tak, tylko czarno-białe. Dobra, rozumiem, bo to jest Coloring Book Hero. On widocznie nie ma takich predyspozycji, ale to nic straconego. Czyli tego narzędzia używamy do tworzenia wnętrz. Sam się nauczyłem teraz na <laughs> tworzeniu materiału. Tego narzędzia używamy do wnętrz, a przykładowo możesz wejść sobie w DALL-E i w DALL-E sprecyzować mu tą samą komendę jakby. No właśnie, nie skopiowałem, jak cofnę, chyba nie znajdzie już. Dobra. To teraz w DALL-E spróbujemy zrobić. Stwórz mi okładkę do mojej książki o tematyce piratów. Książki, może kolorowanki damy. Kolorowanki o tematyce o tematyce piratów. Pirate Coloring Book. Albo dobra, na początek podziel ją na dwie strony. Środek może oddzielać pionowa linia. Format, jaki nas interesuje, to osiem i pół na jedenaście, bo jest to dosyć popularny na Amazonie. Pierwsza strona, nie pierwsza, tylko prawa strona e, będzie to pierwsza strona książki wraz z tytułem Pirates Coloring Book, który też, też masz umieścić. A ostatnia będzie to ostatnia strona książki, powiedzmy, że ze statkiem w tle. Zobaczmy, jak on sobie poradzi z tego typu komendą. Wydaje mi się, że dobrze to napisałem, już nie będę czytał. Łyczek kawy. Zobaczmy. Creating image, więc jest postęp. Czyli w skrócie DALL-E można użyć do stworzenia jakby okładki, a właśnie tego Coloring Book Hero, tak to on się nazywa, możemy mu sprecyzować bardziej co do wnętrza naszą komendę, tak aby właśnie tych kolorowanych piratów mieć tutaj, no, wygenerowanych po prostu. No i już jest nieco lepiej. Wiadomo, nie nada się to za bardzo aż tak. Ewentualnie jakby to poszerzyć w kanwie, może by to nawet pykło. Ale popatrz, możesz się tak właśnie pobawić, tworzyć różne nisze. Tworzysz sobie okładkę w DALL-E, tworzysz sobie to wnętrze, tak jak mówiłem przed chwilą w Coloring Book Hero. I jeszcze możesz wejść do tego czatu G P T zwykłego jakby właśnie do tego tutaj i poprosić go o opis Twojego produktu. Może już tego nie będę tutaj robił. I masz gotowy biznesplan, powiedzmy właśnie na Amazona K D P. Nic, tylko zakładać konto i działać. Pieniądze w tych czasach leżą totalnie na ziemi. Możesz też stworzyć banery reklamowe tutaj do tej właśnie okładki na tak zwanym tym Amazon Central Author, Author Central i jakby <clears throat> sobie to wszystko promować, tak aby klienci widzieli, że są to schludne prace, a nikt nie musi wiedzieć, że tworzyłeś je za pomocą sztucznej inteligencji. Zresztą jest to w stu procentach też warto podkreślić legalne i zgodne z użytkowaniem. Daj znać, czy ten materiał Ci się podobał odnośnie Amazona K D P, czy korzystasz z tego typu narzędzi, czy może też masz jakieś inne narzędzia, które poleciłbyś na przykład widzom. Daj znać, odbierz darmowego e-booka, sprawdź inne materiały na tym kanale i zapraszam Cię do kolejnego materiału. Bardzo dużo wartościowej wiedzy jest na tym kanale. Pozdrawiam.